Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a ze mną jest...
Demo, cześć, witam wszystkich.
E, tak, moi drodzy, właśnie planujemy sobie nagrać kolejny odcinek z gry Castle Crashers. E, skończyliśmy tutaj dokładnie za tą jaskinią. Mamy tutaj e, rozdane już skille, tak jak Demo właśnie wam pokazał. Ja tutaj nieco bardziej poszedłem w magię. E, I myślę, że możemy zaczynać kolejną lokację, tylko że teraz pytanie powstaje, czy idziemy tutaj do Industrial Castle, czy do Flowery Field. Pole kwiatowe chyba to inaczej się nazywa, to jest jakiś zamek, tylko nie wiem, gdzie dalej z tego zamku.
Hmm. Taki przemysłowy. Wiesz co, mi się wydaje, że tak jak ostatnio zrobiliśmy, że nie chcieliśmy iść do tej zatoki na ten statek, bo to była jakaś taka osobna ścieżka, tam dalej było ich więcej.
Mhm. Mhm.
To tak może tym razem pójdziemy tutaj, bo wydaje mi się, że to będzie taka pojedyncza lokacja, którą jak sobie ukończymy, to będziemy mogli spokojnie iść tam tą dalszą ścieżką, a tam u góry jest jeszcze jakaś jaskinia, zobacz, to tam znowu nas dalej gdzieś zawiezie, nie?
Tam dalej, no możliwe.
Znaczy doprowadzi.
Tak, faktycznie, faktycznie. Jest, jest też jeszcze jakiś jeszcze większy zamek tam dalej.
O. Tak, i tutaj na prawo zaraz u nas, tak, jest jeszcze większy zamek, a na prawo jest jeszcze jakaś chata i tam na dole jest jakby takie urwisko, być może tam będzie można zeskoczyć.
No.
A, no i jeszcze musimy pamiętać o tej jednej lokacji, gdzie był ten statek właśnie, nie?
Mhm.
Wspomniany.
Tak, tak, dokładnie, dokładnie.
Tam też trzeba będzie się cofnąć. No ale myślę, że możemy zaczynać chyba od tego, no chyba, że jakoś inaczej byś to zrobił.
Dokładnie, także tak, śmiało, śmiało możemy tutaj wchodzić, wydaje mi się. Zobaczymy zresztą, co tutaj będzie, bo jeżeli ta lokacja się przedłuży, to zawsze możemy wrócić, nie?
Pewnie.
Chociaż zauważyłem, że tutaj tak naprawdę lecimy lokację za lokacją, później się okazuje, że jesteśmy, wiesz, pięć kropek dalej, nie?
<laughs> Tak, tak to wygląda właśnie.
Dobra, no nic, wchodzimy.
Pewnie.
Okej. A, i tutaj wybraliśmy sobie, moi drodzy, ja mam nietoperza, który rzuca się na przeciwników, wysysa z nich krew.
A ja mam barana, który się tylko rzuca na przeciwników.
Demo, tak. <laughs> Ale szarżuje i ich wywraca, także... O, proszę. Co tutaj się robi?
Co tu się stało w ogóle?
O, tamten się śmieje. Wbijamy tam chyba.
No to zniszczymy. Czy być może tutaj będzie właśnie potrzebna bomba też, wiesz?
You aren't... Co, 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 co? Poczekaj, ha, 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 ha. You aren't beefy enough to break the door.
A.
Ha. Czyli wychodzi na to, że chyba ta lokacja też będzie na później przewidziana.
Tak. No na razie tutaj nic z tym niestety nie zrobimy.
Mm, wydaje mi się, że...
Ewentualnie może spróbuję z bombą, co?
Spróbuj, spróbuj.
Nie zaszkodzi. Nie, no nic nie dało to.
Nie, bomba za słaba jest. Wydaje mi się, że to chyba też nie jest...
Ewidentnie.
E... Może z łuku? <laughs> Nie.
Nie, jak bomba.
Czekaj, kula ognia?
Mhm. Nie, no niestety nic nie zadziała.
Nie, nie, nie ma szans. No nic.
W ogóle też mamy, no, mam nowe zaklęcia. Takie...
Tak, tak, tutaj... O, fajny, fajny ten sopel. Ciekawe, co się dzieje w momencie, jak trafi przeciwnika.
Ciekawe, czy też zamraża właśnie, nie?
Tak, tak, no dobra.
To co? To, to pole kwiatowe, nie?
Tak, zgadza się.
Uuu, jaka polana.
Zgadza się. Od razu... O, o, nie wiedziałem, że tu z nami oni podróżują.
To mi się podoba właśnie, kurczę.
O, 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 o.
Oj.
Dobra.
Tutaj może być taki problem w związku z tą lokacją, że tutaj <laughs> ciężko będzie zaobserwować w ogóle jakieś te skarby czy coś.
Są jakieś...
Przez te kwiaty.
Tak, dokładnie. O!
O, właśnie, widzisz?
Uhu.
Dobra, ty nie masz problemów, <laughs> żeby je zaobserwować.
<laughs> Ja takie rzeczy dostrzegam. Wiesz, ukryte złoto to, to moje drugie imię.
Już masz taki wykrywacz wokół zamontowany i że ty na czerwono ci zaznacza.
<laughs> Tak, dokładnie. <laughs> Ta sowa mi niepotrzebna. Chociaż ta sowa to tylko jedzonko gdzieś tam.
Czemu one w ogóle mają te kolce na plecach?
Nie wiem. <laughs> To jakieś...
Tak przy... A, one mają przyczepione je tak, zobacz.
A, no <laughs> rzeczywiście. Oj, zrzucił ktoś nam... Woohoo! Zobacz, co się dzieje.
Jak?
<laughs> Król spadł z konia.
Ej, to ja chcę na tym jechać.
Na katapultę, no.
Żeby mnie wystrzelili później gdzieś.
A patrz, jak oni za mną latają. O, patrz, król tutaj lata, <laughs> bez konia. O, jacyś samuraje.
Wiesz ty co, By, byś się wstydził tutaj króla wrzucić z konia.
O, kurczę, zrzucił mnie. Dobra, niech król sobie wsiada tam.
Król ma wsiadać na dobro, jak chcesz.
<laughs> No nieźle. Zaraz tu gra o tron. <laughs> Będzie, coś czuję.
<laughs> Grał on.
Cześć, gdzie jestem? A, tutaj.
E, o, zjedz sobie to mięsko szybko.
Dobra, biegnę, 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 biegnę. Dobra, mam.
Super.
sto szesnaście, kurczę. Strasznie dużo.
No to jest świetna sprawa.
Oj, stop, stop, stop. Nie wolno opuszczać złota. Złoto się przydaje chociażby dla mikstur.
Hmm. No dobra.
O, o, patrz!
Ej. <laughs> Poważnie?
<laughs> Nie wierzę.
O kurczę, czekaj. To musi być na maksa. Tak jakby.
Woo! Okej, a ja?
O, przeżyłem. Ciekawe, co się stanie, jakbyś miał na minimum.
O, o!
Oj, chyba...
<laughs> Nie, spoko, doleciałem.
Ach, udało się.
Zobacz, tu duży margines był.
Ale jakbyś miał za mało, to pewnie byś zginął.
Duży, ma- <laughs> tak jak tamten gość.
<laughs>
Spory margines tutaj mieliśmy. Kurczę, powiem ci, że ta gra mnie z każdym, każdą kolejną lokacją mnie zadziwia.
No. Fajne pomysły tutaj mieli, naprawdę.
Popatrz, oni mają miecze świetlne? Czy mi się <laughs> wydaje?
<laughs> Ej, chyba. A czemu niebieskie? Są źli.
O, fajnie. A używasz troszkę tego sopla?
No właśnie, o, zamraża! Słuchaj, to jest świetna sprawa.
O, fajnie. Ekstra.
Wow, to dziesięć ich wija. Nieźle.
Mi by się teraz trochę życia przydało, nie ukrywam.
Eee, no nie widzę żadnego. A masz potki?
No mam, ale szkoda ich używać.
Ile masz?
Też pięć.
Pięć. E, no to spoko. A, no i teraz masz te dwa sople, o tym warto też powiedzieć.
Tak. Tak, to mamy dwa sople właśnie z powietrza, które również paraliżują, jak każdy mój atak. Twój ogień ma na pewno większe obrażenia, ale to, że mu, moja, znaczy moja magia jakby zatrzymuje kogoś na chwilę i daje mi możliwość na przykład właśnie wyprowadzenia kolejnych obrażeń, to te wszystko ma swoje zalety, nie?
Mhm. Tak, dokładnie. <clears throat> No tutaj jak ja podpalam, to podczas uderzenia tam jakieś...
Oczywiście.
Oj, tutaj jabłko było, ale kurczę, zjadłem. <laughs> Sorki. Spadło mi właściwie pod nogi, nie byłem w stanie w ogóle tego jabłka ci przekazać w żaden sposób.
Oj. A, to tak miało być.
No dobra. <laughs>
Już myślałem, że na tamto mamy skoczyć. Zobacz, ja w ogóle ich chyba...
O, tu jest jakiś osiłek, widziałeś? Uważaj, uważaj, uważaj.
No, no, faktycznie.
No, masz już ma.
Dobra, niech będzie jedna mikstura. Czekaj, czy ja mogę go za... O, jasne, że ja mogę go zamrozić. Spokojnie. Znaczy, teraz chyba nie mogę. Nie wiem, też mogę.
O, o, potężny jest. Masz tam jabłuszko, a teraz w sumie mi jest bardziej chyba potrzebne.
Teraz ty musisz, no, no. O kurczę, wpadłem w niego w tym porze walki.
Dobra, spoko.
I głowę mu przynieśmy.
O, głowa mu odpadła.
<laughs> Super.
<laughs> Spoko. No teraz ja mam gdzieś połowę życia. Jak jakieś jedzonko się znajdzie, to byłoby super.
Pewnie, pewnie zostawię ci. Jezu, ja się w ogóle ciągle gubię w tej grze, znaczy gubię. O.
O.
Że ciągle zapominam o tym, że należy się leczyć, nie? Znaczy i blokować.
No, no.
Blokować.
Tak, bo jednak gra jest...
Oj.
O, jakiś lag. Gra jest stosunkowo prosta pod względem tego, znaczy nie, nie prosta na zasadzie, że jest łatwa, tylko jest prosta na zasadzie prostoty tej gry, tak?
Tak, sterowania, no, no.
I sterowania i ogólnie wszystkiego. I przez to też właśnie takie wrażenie jest, że, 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 że właśnie przeciwnicy mało życia zabierają.
Na dole jedzenie.
O, chyba ten tort jest do zjedzenia, coś mi się tak wydaje.
O, o jest bomba. Ej, zaraz zginiesz.
O, o, dobra, użyłem, użyłem. A ty sobie wbiłeś level, cwaniaczku.
Ej, nie mogę kasy podnieść. Jak to działa? A, to trzeba zniszczyć.
Trzeba zniszczyć ten, ten stolik, wiesz? No, no, no. I co? A, da się zjeść te rzeczy ze stołu. Szkoda, że wcześniej tego nie wiedziałem. <laughs> Tak.
Też trzeba zniszczyć?
Możesz sobie zjeść wtedy. O, mój nietoper zaatakował. I to powiem ci, że chyba za dość sporo. Bo za osiemnaście.
O, widziałeś, że... No, czekaj, no właściwie nieobojętne kto. Że jak ktoś leży i podejdziesz do niego i wciśniesz Y, to będziesz po nim tak skakał.
Mhm.
Nie wiem, czy, czy twoja postać robi to samo. O, tutaj widzisz? O. Może się uda. O, widziałeś?
No, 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 faktycznie.
Teraz podskoczyłeś. No, ja to zauważyłem e, dosłownie przed chwilą.
Tak dobija.
O, ekstra ten twój sopel obszarowy, powiem ci.
Super rzecz. Bardzo się przydaje. <clears throat> W ogóle zastanawiam...
Powiem ci, że też oni strasznie dużo życia zabierają.
Ojej. To jest to na dole. To jest ciastko, czy co to jest? No.
Yeah! Dziewiąty. Oj, cholera.
Powiem ci, że fajny jest ten zwierzaczek mój, bo naprawdę często atakuje.
Ten e, koziołek, tak? No fajny, fajny.
No, no, no.
On wywraca, prawda?
Tak, i właśnie potem można podbiec i na, na kogoś sobie skoczyć.
Przydatna sprawa. Tutaj? Wiedziałem, że coś wyskoczy z tych okien.
Nie spodobało im się to. Właśnie ostatnio też y, próbowaliśmy sobie taką jaskinię, tam jak była przed wejściem jaskini taka skała, próbowaliśmy ją wysadzić bombą, no i niestety to się nie udało.
Oj. Oj, cholera. Zużyłem potkę. <laughs>
Przypadkowo?
Tak, i to nie jedną.
A.
<laughs> Cholerka. No trudno. Trudno, trudno. Płotki nie są drogie. Także nie powinno być problemu. Coraz więcej życia mają ci przeciwnicy, powiem ci. O, tam widzę starcie. Starcie tytanów.
Tam. <laughs> Wiedziałem.
<laughs> No jak, jak jest gra o tron, to starcie tytanów też musi być. Tak, dokładnie. Próbowaliśmy tę jaskinię otworzyć. Niestety bomba okazała się być niewystarczająca.
No. Ile tego tutaj może być w ogóle?
No. Tych przeciwników?
No.
Nie wiem, ale strasznie wytrzymali są.
Strasznie wytrzymali i strasznie ich dużo.
Tak. I też sporo obrażeń zadają.
O, jak ja to zrobiłem? W końcu!
No to w ogóle jest... O Jezu, patrz ile armat.
Patrz, to działa.
O, to boss jest.
Serio? To jakiś wyjątkowo słaby chyba.
Patrz, jak się na mnie uwziął. Ty go zamrażasz, ja go podpalam i po robocie.
To ma sens, nie?
O, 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 o.
Ej. Nie, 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 nie.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, cofam to. On nie jest taki łatwy.
Trzeba, trzeba unikać.
Aha, jeszcze to tam razi prądem, jak do niego próbujesz podejść, wiesz?
Unikaj, unikaj.
Dobra, spoko.
O, wyhaczył kulą akurat.
Ale można go zaspamować tutaj ładnie.
Dobra. O, o, dobra, dobra, dobra. Ciekawe, czy jakby przyjąć tę kulę na tarczę. Kurczę, mało mam życia.
Eee, chyba lepiej nie. Chyba to by nie zadziałało.
No, chyba tak. O, o. Coż to za...
Wow! Aj, to nie wyszło.
Jaka salwa. Trzeba naprawdę być cały czas w ruchu jednak. Jest. O, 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 o. Zginąłem?
Ale ci wziął teraz.
Nie. Coś tutaj.
No.
O nie, telefon.
A jednak.
Dobra, milczy. <laughs> No i już po telefonie. O, o. On też czaruje, uważaj.
Jezu, ale jakie on obrażenia zadaje. Kosmiczne. Nie no, koniecznie trzeba będzie potem pójść i się uleczyć, no. Znaczy kupić sobie potiony jakieś.
Eee, kupić potiony. No mi został jeden przez tą głupią sytuację, bo zamiast, kurczę, używać zaklęć, to zacząłem potki pić. To w ogóle głupota była. <laughs> Ale myślę, że uda się go pokonać. Jestem pozytywnej myśli. O, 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 o. Boże, bombami jeszcze rzuca.
No nie, ile on...
Patrz, co chwilę ucieka. O, o. Jezu.
Ale się wściekł? No jeszcze więcej poproszę.
Kurczę, tutaj trzeba teraz uważać. Nie za dużo ma tych armat?
Delikatnie.
Jakie dziwne tutaj rysunki w ogóle <laughs> wyznacza sobie. Okej.
O Jezu.
Ale go trafiłeś z drugiego końca mapy. O, zginął.
Wiesz, co to oznacza?
Elegancko. <laughs> Oj nie. Mam nadzieję, że nie to. Patrz, ktoś wychodzi.
Kolejny boss.
O, o. Myślisz, że będzie jeden po drugim? O, spoko. Porwał księżniczkę, wyważył drzwi.
Smutno mi.
To by było na tyle.
Oj.
Jezu, ilu ich jest?
<laughs> Oj!
<laughs> I my... O nie. Uważaj. Czekaj, ja mam mało życia.
<laughs> Jakie to jest głupie.
Ja się chyba... <laughs> Ja się chyba pokuszę o zużycie ostatniej potki.
To wystarczy ich chwytać i je zrzucać, nie?
Tak, ja tak właśnie mam... O patrz, można w jego stronę ich zrzucać. Dobra, wiesz co? Użyję sobie tej ostatniej potki. Nie będę ryzykował.
Patrz, jak mu smutno. Temu cyklopowi.
No widzę. <laughs> Ciekawe, czy da się tu do niego zeskoczyć. Chyba nie.
Nie, nie, nie da rady.
Ale patrz, można właśnie, tak jak mówiłem, na niego zrzucać tych gości. Oj!
Nie, wiesz co, wydaje mi się, że... O Jezu.
Bomba!
Że to musimy się tylko utrzymać. Takie mam przeczucie.
O, jest... O nie, patrz kto to!
Nie!
Dawaj za...
Strzelać! Właśnie, dobra, do tego się właśnie magia przydaje.
Tak, to prawda. I tutaj trzeba uważać na tych, co wskakują. Ale widzę, że on jak wpadnie na nich... Wpadnie na... Co się dzieje? O, o! O, o!
O nie!
Żyje? Nie, ży...
Ej, co to było?
O matko.
Czekaj, co tu się dzieje?
Nie mam pojęcia, ale nas... Nas cofa chyba na, na, na ten wóz, jak spadniemy.
Strzelaj do niego. Dobra, spadajcie.
Widzę, że jak właśnie się zrzuci kogoś z wozu i on uderzy w niego... O, o, kurczę, jak tego unikać?
O nie.
Za tarczą, czy...
Nie mam pojęcia. Okej, okay, nie mam już potionów.
Ja też, ale zobacz, ile mam życia.
A! <laughs> Czyżbym znowu sam został?
Dokładnie.
Czekaj, to strzelaj do niego. Nie oszczędzaj w ogóle many.
Uważaj.
Tarcza? Tak, można zblokować, spokojnie.
O Jezu.
Dobra. Żałuję, że nie inwestowałem więcej w magię.
O, o, zginąłem. Możesz mnie uleczyć, widziałeś?
Tak, ale jak ja to zrobiłem?
O, o.
Ja się nawet uleczyłem.
<laughs> Tak, chyba Y się e, wciska.
Ale... Ale ciekaw jestem, czy to tylko jest jednorazowe, czy o co tutaj chodzi?
Tam. Uważaj.
Dobra.
Okej.
Ja nie chcę, żeby mi się postać sama obracała.
Okay. Ja też właśnie nie chcę.
Uważaj! Uważaj. No, w ostatniej chwili się obróciłem.
O, taki spam fajny.
Tak, no to jest chyba najlepsza taktyka na niego.
<laughs> A to jeszcze strzela. <laughs> Tak to wyglądało. Uważaj, uważaj.
Dobra, strzela.
Dobra.
No niech ta paskuda w końcu zginie. <laughs> Ktoś musiał zblokować.
O, o, o.
Nie ma strzelania. Kurde.
O, o.
Dobiłem go!
O, a ja zginąłem. <laughs> Akurat.
Kurczę.
No, wydaje mi się, że akurat to był taki moment.
Oj.
<laughs> Spoko. Ktoś tu się zapomniał uchylić. O, jestem z powrotem. <laughs> Fajnie.
To czekaj, to ja muszę sobie życie trochę zregenerować, ewidentnie.
Tak, koniecznie. No tutaj nie mamy potek nic tak naprawdę.
No nie, znowu wy?
I jeszcze te gluty, obczaj. Nie jest dobrze.
Nie mamy w ogóle potek, no.
Czyli widzisz, jednak...
Dziesiąty level.
I co, nic nie masz za to nowego?
No nie, no będę mógł sobie tam zainwestować coś.
Ogólnie widzę, że warto jednak na takich bossów jak ten tą magię rozwijać.
No to zdecydowanie, bo, no bo jak bez tego mielibyśmy sobie poradzić?
Bo tutaj te ataki dystansowe... No jak? Łukiem chyba, nie wiem.
No chyba tylko, nie?
Nie wiem, co tam jeszcze z dystansu ewentualnie by mogło być. Może... No nie wiem, bom bomba chyba nie, bo bomba chyba jest rzucana pod nogi. O matko, o matko.
No ale łukiem to wiesz, to powodzenia, nie? Jakby.
No daj spokój, ja łukiem robię ile obrażeń? Osiem? No to, to by zajęło miliard lat. Chociaż widziałem, że on też obrywał, jak się zrzucało tych kolesi w jego stronę, wiesz? Też on chyba wyhaczał tak jakby obrażenia przez to, że on uderzali go ci zakapturzeni spadający, nie? Też od razu biegniesz po złoto?
<laughs> No.
<laughs> O Jezu. Patrz, to ci, co kradną worki. Nie można im tutaj nic oddać. Zapomniałem, że ci zakapturzeni z łuku też strzelają.
No co jest? Pamiętasz może na początku ile tych ym, księżniczek w ogóle było? Bo coś czuję, że tylko cztery chyba i je wszystkie musimy uratować zapewne.
E, cztery? Tak, a do tej pory uratowaliśmy jedną.
Tak. <laughs> I drugą za chwilę pewnie.
<laughs> I to właściwie tą jedną to było dosyć łatwo uratować, bo to ona była jakoś zaraz z początkowej lokacji. Z tego co pamiętam oczywiście, chociaż powiem szczerze, że...
No tak, tak, tak. Po tym pierwszym bossie, nie? Na tej arenie jakby.
No, no, no. O, jest i dziesiąty u mnie. Kurczę, czekałem na to, bo już miałem mało życia.
Super. E, tam wcale długo nie musiałeś poczekać jakoś specjalnie. Nie, worek!
Oż ty. <laughs> Poszło.
Trafione?
Tak. Tylko że gdzieś tam ten worek chyba będzie leżał.
O, o Jezus.
<laughs> Odrzuciłeś go i akurat go złapałem.
Tak. Jeszcze mnie podbiło jakąś bombą. Kto tu tą bombą rzuca, tak? Uparek. O, to następny.
Dawać złoto!
<laughs> Jaka wojna o złoto. Okej.
Proszę.
Ale dalej. O, fajnie.
A.
Bierz, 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 bierz. Bierz, bierz, bierz. Ty masz mniej. E, ale dalej widzę, że e, masz więcej złota, mimo że ja staram się kraść ile się da. <laughs> Fajnie, że tutaj wbiliśmy sporo w sumie leveli, bo już dwa bodajże.
Tak, to będzie niezłe wzmocnienie.
Także będzie, będzie sporo skilli, znaczy sporo punktów do rozdania. A jak zapewne wiesz, ja się szykuję tutaj do rozwinięcia kolejnego zaklęcia.
Tak, pamiętam.
Bo już mi brakuje jednego punktu.
A też w ogóle wyobraź sobie, co to będzie, kurde. Zaraz zginę, a nie mam potionów już naprawdę. Słuchaj, nie mogę się już leczyć niczym.
No to może stój, stój na razie gdzieś na uboczu. Ja spróbuję tutaj jakoś... Może chociaż tych...
A.
Może chociaż tego rycerzyka się pozbyć.
Nie no, pomogę.
No tylko żebyś nie zginął. Chociaż z tego, co właśnie udowodniliśmy w poprzednim, na poprzednim bossie, to można jakoś w jakiś sposób tutaj się wskrzeszać wspólnie.
Tak.
Tylko nie wiem, jak to działa, szczerze przyznam.
A, właśnie chciałem powiedzieć, że jak do tej zatoki później wrócimy, to w ogóle tam będziemy O P pewnie <laughs> i przegięci po tym całym czasie.
A, bo to lokacja przygotowana dla postaci na piąty level.
No, pewnie coś takiego.
No okaże się. Chyba że może ta zatoka się kończy tak jak tam ta brama, wiesz o co chodzi. Że żeby wejść na statek, to musisz kurczę go odcumować, a żeby go odcumować, to coś tam, nie?
No, a, że nie... Tak. Możliwe.
Dobra, no tutaj powiem ci, że masz już naprawdę skrawek żyćka.
Czy można stąd przejść do mapy? Bo to jest w końcu nowy poziom, tak mi się wydaje.
Eee, zobaczmy. Jest? Jest.
Super. No i proszę, można sobie polewelować.
O, można też się rozdać, elegancko. To ja się rozdaję. Eee, ile mam jeszcze punktów? Trzy tylko? Jakoś niewiele. Dobra. Tak oto załatwię. Jak widzisz, tutaj dalej agility u nas jest super.
<laughs> Jakby można, to ja bym odebrał ten jeden punkt chociaż w to.
<laughs> Dobra, continue. <laughs> New Magic.
O, tu mam magię.
E, co to jest?
A mi zabraknie, to ja dam sobie...
A, no ja mam jakiś, jakiś powietrzny atak? Najpierw muszę podskoczyć, a później...
Użyć... E...
Ja dam sobie tak.
Okej. Tak, to jest nowa lokacja, także chyba, czekaj, return home.
I co? Mhm. Ej, to daleko, patrz, to już jest za tą jaskinią.
Poczekaj, poczekaj, return home. O, fajnie. I teraz tu? To było tutaj, prawda?
Yy, tak, tak, tak. To było tutaj z tymi potkami wszystko.
Tak, trzeba koniecznie te potki uzupełnić, bo bez tego to słabo. Najpierw spróbuję to zaklęcie nowe. Zobaczymy, z czym to się je.
Słuchaj, w ogóle prze-, przebijanie się przez tych przeciwników to będzie banał taki chyba.
Czekaj.
O, po trzynaście obrażenia to...
O!
No oni umierają w chwilę.
Zobacz, co umiem. Zobacz.
Wow! A tak samo odskakujesz?
Takie...
Czy to jest tak z czarem już?
Znaczy, ten, ten, te, te kręciołki?
No.
To wszystko...
Nie, że, że, że podskakuje twoja postać, to jest tak e, automatycznie?
Nie, nie, ja muszę podskoczyć i w powietrzu dopiero użyć kuli ognia.
Aha.
No. Dobra. Pięć. Akurat. Dobra, możemy wracać.
I to jest wszystko dobra, to jak tam się przechodzi do mapy?
Szkoda, że teraz nie można z, z powrotem.
Ha, no, no.
Tylko teraz będziemy musieli biec chyba.
A w ogóle może zobaczymy, co z tym statkiem słychać?
Mm, dobra.
Czy nie?
Jak chcesz właściwie. Możemy zobaczyć. Najwyżej się okaże, że, że się cofniemy, tak?
No dobra. A coś tak czuję, że właśnie się cofniemy za chwilę.
O, widzę, że tutaj...
Ej!
Aha, widzisz, żeby wejść na in...
Brakuje.
E, czekaj, niech ten baranek odsłoni. I require these relics before we can set sail. Aha.
Czy potrzebujemy steru, lunety?
Czyli mamy, kompas już mamy. Potrzebujemy jeszcze steru i lunety, także widzisz, i tak byśmy dalej nie pobiegli. Także przynajmniej się wyjaśniło.
No. Dobra, to nie będziemy już tutaj trzymać w niepewności a propos tego miejsca.
Tak, poczekaj, jeszcze sobie tylko sprawdzę.
Aha.
O, widzisz, tu jest ster, luneta, no rzeczywiście to wszystko jest na liście. Widzę, że jest jeszcze jakaś łopata, jakiś róg, bumerang, kurde, czad.
Tak, tam dalej jeszcze jest mapa jakaś.
No dobra.
To czekaj, nie tędy.
Yy.
U.
Mhm, w górę.
Tu, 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 tu. O, patrz. Czyżby to oznaczało, że możemy już teraz tutaj wejść?
Yy, nie wiem, chyba było tak samo, tu nie było kłódki.
Ale to znaczy ta strzałka.
No to strzałka była, była, była.
Tak, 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 dobra.
No, no. A czekaj, tu coś po prawej. Church Store. Zachodzimy do kościoła?
<laughs> Można zobaczyć, co tutaj jest grane.
<laughs> Zachodzimy do kościoła. Co masz, gościu? Authentic Holy Stuff. Plus cztery do magii. Wow.
czternaście tylko tutaj to kosztuje.
No to nie, to tam są tańsze.
<laughs> trzy do zręczności. czterysta piętnaście?
<gasps> Jezu, to może...
No to ktoś tutaj ma ceny przesadzone.
Tutaj minus trzysta dziewięćdziesiąt, no to kościół to wiesz. <laughs> O, patrz, jest jeszcze jakaś małpa. Monkey face increases your luck finding items.
Patrz na cenę.
siedemset pięćdziesiąt.
To może, no, może tak za czterdzieści odcinków przyjdziemy sobie tutaj.
Okej, no w-, widzę, że tutaj w kościele... <laughs> Widzę, że tutaj się nie przebierają w ogóle w, w cenach.
No. A jak chcesz kupić, to sobie zapłać.
No dobra. E, to nie wiem, kontynuujemy w następnym materiale, jak to widzisz?
Dobra. Tak, myślę, że tak, bo to już jest tak prawie dwadzieścia osiem minut, to myślę, że akurat można sobie zakończyć. Tak jest taki, taka przerwa, nie, żeby sobie tutaj teraz przejść i w tym miejscu ładnie można przy lawie sobie zakończyć odcinek.
Tak, tak. No. Tak, także moi drodzy, jesteśmy bardzo wdzięczni za wszystkie komentarze pod wszystkimi naszymi wspólnymi materiałami. Jesteśmy wdzięczni za wszystkie podpowiedzi. No i liczymy oczywiście tutaj cały czas na wasze wsparcie, bo podejrzewam, że jeszcze przed nami sporo, a jest mnóstwo niewyjaśnionych kwestii, w których mam nadzieję pomożecie.
Tak, dokładnie. Także dziękujemy za uwagę, zachęcamy do oceny filmu i do komentowania. Trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego odcinka z Castle Crashers.
Dokładnie, pozdrawiamy serdecznie.
Hejka.